Pewnie wiecie, że jakiś czas temu kupiłem Seata Inkę za tysiąc siedemset złotych, rywalizując z Ardiankiem i Coinem o to, komu uda się kupić najtańszy samochód za kwotę do pięciu tysięcy złotych. W ostatnim odcinku z Inką, Passerati i Mazdą M X trzy naszym zadaniem było sprzedać te samochody, a ja swojego Seata sprzedałem Motokotowi. Co więcej, przywiozłem auto na lawecie, by przyszły kupujący mógł przeprowadzić jazdę próbną. I w sumie całe szczęście, że tak zrobiłem. Bo w trakcie jazdy próbnej poddała się chłodnica i kabel masowy idący do akumulatora, więc nie byliśmy w stanie później tego auta nawet odpalić. Straciłem na tym samochodzie i to procentowo całkiem sporo, bo sprzedałem go za osiemset złotych, ale za to to, co mnie pociesza, to odpowiedź Motokota na moje pytanie. Chciałbym wiedzieć, czy z nią coś zrobisz.
Zrobię.
Więc może i się nie opłacało, ale myślę, że było warto. Także teraz nie pozostało nic innego, jak czekać na jakiś szalony projekt z Seatem Inką, który mam nadzieję, że sprezentuje nam Motokot.